21 czerwca na placu Jana Pawła II zgromadziło się 150 biegaczy, którzy poprzez aktywność fizyczną chcieli świętować 55. urodziny Rudy Śląskiej. Pomysł uczczenia jubileuszu miasta w formie biegu na dystansie 55 km zrodził się w głowie ultramaratończyka Augusta Jakubika, który od wielu już lat popularyzuje tą najprostszą formę aktywności fizycznej.
Mamy jubileusz, 55-lecie naszego miasta, a tak się szczęśliwie złożyło, że jestem rówieśnikiem tegoż miasta, więc postanowiłem swoje urodziny w sposób sportowy połączyć z urodzinami miasta i zaprosiłem 55 zawodników z całej Polski, jak również z Czech i Niemiec, to są moi przyjaciele z tras biegowych. No oczywiście w tym projekcie nie mogło zabraknąć rudzkiej młodzieży i wymyśliłem dla nich sztafetę. W składach 10-osobowych będą biegać również 55 km i wszyscy mają czas 5,5 godziny, więc te piątki nam będą towarzyszyły od startu do zakończenia tego biegu i myślę, że po 5,5 godzinach wszyscy zaliczą wyznaczony dystans, czyli 55 km i o 16 podsumowanie, dekoracja najlepszych uczestników dzisiejszego święta. Tak się składa, że już niemalże cała Ruda Śląska biega i z tego się bardzo cieszę, ponieważ jak ja zaczynałem 27 lat temu, to ludzie na czole pokazywali różne znaki. Dzisiaj natomiast zrozumieli to, co ja robiłem tyle lat temu, że to jest dobre i coraz więcej osób do mnie dołącza, nie dziwiąc się, ja się dziwię, że aż tyle ludzi biega i to jest bardzo pozytywne zjawisko i cieszę się, że to, do czego ja dojrzałem dużo wcześniej, teraz też społeczeństwo zrozumiało, że jest dobre.
Do udziału w 55-kilometrowym biegu oprócz zapalonych biegaczy zaproszono również uczniów rudzkich placówek oświatowych oraz osoby związane z ośrodkiem Najświętsze Serce Jezusa. Każdy z uczestników biegu z innych powodów rozpoczął swą przygodę ze sportem. Jedni biegają zawodowo, inni dla zdrowia. Wszyscy jednak podkreślają zgodnie, że bieganie to nałóg, z którego trudno zrezygnować. Gdy ktoś zarazi się raz tym sportem, na długo pozostanie mu wierny.
Jesteśmy ze szkoły podstawowej numer 6, także mamy klasy sportowe o profilu lekkoatletycznym i tutaj nas zaproszono, więc spróbujemy swoich sił ze starszymi, ale jakoś damy radę.
No jesteśmy tak troszkę związani poprzez jednego z naszych pracowników z biegami miejskimi tutaj, no i postanowiliśmy dołączyć jako drużyna, żeby uczcić no i 55-lecie Rudy Śląskiej, no i urodziny pana Augusta Jakubika.
Pokazanie dzieciom, że ruch to jednak nie tylko dotyczy ich, ale my też biegamy, staramy się robić coś dla siebie więcej. To myślę, że to jest dobry przykład.
Część z nas biega sobie od czasu do czasu rekreacyjnie, dla niektórych będzie to taka pierwsza impreza oficjalna, także no zobaczymy, jak to wyjdzie.
Powolutku już przygotowujemy się do rozpoczęcia biegu. O 10 punktualnie startujemy, także pierwsi zawodnicy, pierwsi zawodnicy, którzy startują w sztafetach, już powinni się powolutku rozgrzewać, a następnie przygotowywać.
Ma to przede wszystkim być dobra zabawa, ma być fajnie, no a jak wyjdzie, ważne, żebyśmy biegli i dobiegli, a na którym miejscu to już nie takie istotne.
Biegacze mieli do pokonania 55 jednokilometrowych pętli wyznaczonych ulicami Smolenia, Objazdową, Markowej, Damrota oraz placem Jana Pawła II.
Drużyny pokonywały dystans w formie sztafety, gdzie każdy uczestnik musiał przebiec minimum jedno okrążenie. Limit czasu dla indywidualnych biegaczy wynosił 5 godzin i 30 minut. Tak to już jest w sportowych zmaganiach, że nie każdy może zająć pierwszą lokatę. Jednak sam wynik był dla biegaczy sprawą drugorzędną. Najważniejsze było dotarcie na metę w dobrej kondycji i z dobrym samopoczuciem. Podczas tego wydarzenia liczyła się przede wszystkim dobra zabawa i świętowanie jubileuszu miasta.
Chodzi o to, żeby uczcić 55. rocznicę powstania miasta w tych granicach, więc świętujemy w tym roku, są festyny rodzinne, są biegi. Chodzi o to, żeby połączyć przyjemność z pożytecznym czymś, czyli z bieganiem, dbaniem o kulturę fizyczną. Mieszkańcy są zainteresowani bieganiem, generalnie jest to trend ogólnopolski, więc wykorzystujemy ten trend. Trzeba powiedzieć też, że takie standardowe kwestie też będą, więc tort, świeczki to też się odbywa. Niemniej bieganie jest takim dobrym sposobem spędzania wolnego czasu. Myślę, że Ruda Śląska właśnie jako miasto takiego wypoczynku, rekreacji też jest, w to się świetnie wpisuje.
W biegach indywidualnych pierwsze miejsce zajął Adam Jagiełła z KRS TKKF Jastrząb Ruda Śląska z wynikiem 3 godziny 55 minut i 22 setne sekundy. Drugie Leszek Małyszek z Siemianowic Śląskich, a trzecią lokatę zajął Andrzej Radzikowski z LKS Olimp Błonie. 55-kilometrowy bieg na urodziny Rudy Śląskiej spotkał się ze sporym zainteresowaniem osób dbających o kondycję fizyczną. Z pewnością w przyszłości w mieście odbywać się będą podobne wydarzenia.